Witam. Z tej strony Ziemniak i od razu mówię, nagrywam ten film kompletnie bez jakiegoś scenariusza. Jest to robione spontanicznie, bo sytuacja jest całkiem nagła i mówię to z serca. Jakby nie jestem tutaj, by czytać skrypt i gadać od rzeczy. A więc 21 grudnia 2025 na kanale Bork powstał pewien film, The Vis Meeting konkretnie. I wszystko było ok, ale jest z tym filmem jeden problem. Wyświetlił mi się na głównej, nie sprawdzałem specjalnie i chyba dobrze, że tak było. Właściwie sami posłuchajcie tego filmu. Puszczę wam, no, załóżmy pierwsze 30 sekund nagrania.
Nasza marka to ikona. Pamiętajcie, nie możemy wyglądać słabo przy innych overlordach czy grzesznikach. Jesteśmy ponad tym gównem.
Więc może ludzie powinni przestać tak bardzo ssać.
Lub na odwrót.
Kontynuujmy. Jak już wszyscy wiemy, Charlie Morningstar udowodniła, że anioły da się zabić. I nie tylko anioły, ale też te wielkie skurwiele, ogromne. Teraz oczywiście będzie grać niewinną i mówić: nie, my wszyscy powinniśmy być przyjaciółmi i wzajemnie sobie obciągać. Ale myślę, że to absurd. Myślę, że reputację hotelu można wykorzystać, aby odnowić wiarę piekła i będziemy mogli postawić się niebu. Z nami, na szczycie, co?
Okej, to tyle. A teraz posłuchajcie nasz film, który powstał dokładnie miesiąc przed wypuszczeniem filmu przez Borka. Nasza marka to ikona. Pamiętajcie, nie możemy wyglądać słabo na tle innych grzeszników czy overlordów. Jesteśmy ponad tym żałosnym cyrkiem.
Więc może ludzie powinni przestać tak ssać.
Lub na odwrót.
Idziemy dalej. Jak wszyscy wiemy, Charlie Morningstar pokazała ostatnio, że anioły da się zabić. I nie tylko anioły, ale też wielkie skurwiele. Ogromne. Teraz pewnie będzie udawać niewinną i mówić: nie, powinniśmy się dogadać, być przyjaciółmi i wzajemnie sobie obciągać. Ale myślę, że to absurd. Myślę, że reputację hotelu da się wykorzystać, odnowić wiarę piekła i postawić się niebu. Z nami na szczycie! Podobne, co? Podobne. Jakby powiedzieć podobne, to jeszcze okej, ale to jest dosłownie 1 do 1. Generalnie to nie będę puszczał całego. Macie film w opisie, bo ja przynajmniej oznaczam twórcę, jeśli biorę jego materiał do filmu. I kurczę blade, jakby to wam powiedzieć.
No to jest 1 do 1. I naliczyliśmy dokładnie, że w materiale są zmienione dwa słowa i dodane około 5 słów do naszego tekstu. Okej, ale może powiedzmy sobie, jak to się w ogóle zaczęło. Nie chcę wchodzić w szczegóły, ale na początek z Borkiem pracowaliśmy razem. Robiliśmy własne materiały, dokładnie dwa. Cover i właśnie dubbing Devis Meeting, w którym on u mnie uczestniczył, a później sami widzicie, jak to poszło. Bork, pokłóciłem się z nim, nie będę w tym kłamał, pokłóciłem się z nim o bardzo błakostkę odnośnie TikToka, którego on deklaruje, że będzie go robił, nie robił w ogóle. Dlatego zrzuciłem go z tej roli i zamieniłem osobą, która była regularniejsza i po prostu lepsza, w moim odczuciu oczywiście. Bork najwyraźniej nie potrafił sobie poradzić z tym, jak go wywaliłem, no i z tego co widać idzie w stronę tego, żeby po prostu zapierdzielać mi filmy. Zaraz pokażę parę więcej przykładów, które mogą was uświadczyć w fakcie, że ta osoba po prostu podwala mi materiały. I szczerze mówiąc, nie lubię nagrywać takich filmów, nie lubię nagrywać dram i ogólnie nie lubię nagrywać rzeczy, które nie są związane stricte z dubbingiem na tym kanale. No ale niestety zostałem wywołany do stołku. Zostałem dosłownie wywołany, nie wiem, do tablicy, I guess, nie wiem jak to się mówi. No i musiałem odpowiedzieć. Mówię nie jako ja, tylko też jako cała administracja serwera i jako osoby, które realnie wkładają codziennie pracę w nasze filmy i wylewają siódme poty, aby wypuszczać dla was najlepszej jakości materiały. Także za chwilę przedstawię wam więcej dowodów, I guess, rzeczy, które są łudząco podobne do naszych i opowiem wam dalszą historię.
Co to jest? Co to kurwa jest? Omijaj go! Kurwa, co jest?
Co to kurwa jest?
Nasza marka to ikona. Pamiętajcie, nie możemy wyglądać słabo przy innych overlordach czy grzesznikach. Jesteśmy ponad!
Marka to ikona. Pamiętajcie, nie możemy wyglądać słabo na tle innych grzeszników czy overlordów. Jesteśmy ponad.
Nie, my wszyscy powinniśmy być przyjaciółmi i wzajemnie sobie obciągać! Ale myślę, że to absurd. Myślę, że reputację hotelu można wykorzystać, aby odnowić wiarę piekła i będziemy mogli postawić się niebu! Z nami! Na szczycie!
Powinniśmy się dogadać, być przyjaciółmi i wzajemnie sobie obciągać. Ale myślę, że to absurd. Myślę, że reputację hotelu da się wykorzystać, odnowić wiarę piekła i postawić się niebu. Z nami na szczycie! Tak, zauważyliście, że te rzeczy są dosłownie identyczne. Praktycznie. Czasami zdarzą się poprawki ze strony twórcy Borka, ale bardzo rzadko. Teraz tak. Ten screen. Po napisaniu wiadomości do Borka odnośnie tego, aby... Może nie wiadomości. Ja do niego zadzwoniłem, co nie? I powiedziałem, hej stary, generalnie to widzę, że twój film jest dosłownie identyczny do mojego. Jakby masz ten sam opis praktycznie, jaki ja używam, te same tłumaczenie. No i się spytałem, nie? Co on o tym uważa i czy przypadkiem nie widzi, że te filmy są budząco podobne. On odpowiedział mi, że nie, że jego zdaniem nie wie nic o tym, że nie ogarnia i że nic się nie stało i że w ogóle on wstawiając ten film nie sprawdzał, jak on wygląda. No nie no, oczywiście, jak wstawiamy coś na YouTube, to po prostu jak dostajemy gotowca, to go wstawiamy, wywalone. A co jakby tam było gore albo coś gorszego? No właśnie.
Trudno. To są, nie wiem czy wymówki, dla mnie to tak brzmi. Później zweryfikował film mój i swój, w obydwu występując. Nie wiem, czy on to nagrywał z zamkniętymi oczami, ale okej. Po sprawdzeniu dopiero przyznał rację, gdzie mówię, wcześniej claimował, że ani jedno słowo zgaduję, że się nie powtarza. No, później powiedział, że są łudząco podobne, a moim zdaniem są po prostu, no jego film jest podjebany. Konkretnie tłumaczenie, bo wiadomo, scenkę może nagrywać każdy. Poprosiłem go, że nie będę mu strajkował filmu, że nie będę z nim robił jakichś większych problemów, tylko żeby mnie normalnie po prostu ogarnął i oznaczył przynajmniej w tym. A jeśli też miałby czas, to po prostu wstawić nowy film z innym tłumaczeniem. Ale tego nie oczekiwałem, no bo wiadomo, komu by się chciało. Po prostu zwykłe oznaczenie nawet mojego kanału, danie siema, to dubbing, w sensie tłumaczenie ziemniaka i tutaj macie link. No nie. On postanowił dać kurwa waloną emotkę. W sensie serio, jakby what the fuck, przecież ta emotka może symbolizować wiele. To może być zwykły ziemniak w spożywczaku, to może być ten ziemniak, co montuje komputery, a nie kurwa mój kanał. Jak to zobaczyłem, no to razem z administracją doszliśmy po prostu do tego, że trzeba o tym nagrać, no bo z tym człowiekiem się nie dogadasz. Wcześniejsze argumenty takie jak opis kanału albo bardzo łudząco wyglądające opisy filmów są podobne i trzeba po prostu nagrać materiał. Słowem końca, nie wiem czy tak się mówi, sorry. Chciałbym tylko powiedzieć, że ten film nie ma na celu nikogo obrazić. Proszę nie wchodzić na jego kanał i nie spamić mu jakimś gównem, ani nie pisać gróźb pod żadnym pozorem. Po prostu trzeba go utwierdzić w fakcie, żeby nie zabierał tych filmów. A jeśli już to robi, no to żeby przynajmniej oznaczył. Nie emotką ziemniaka. Ja uważam, że jego zachowanie jest tragiczne i generalnie to w branży dubbingowej takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. Zobaczymy. Jeśli by coś się zmieniło, to jak najbardziej o sprawie będę was update'ował. Może wypuszczając kolejny materiał albo po prostu zamieszczając to na karcie społeczności lub Discordzie. I od razu mówię, nie oczekuję odpowiedzi filmu na mój film, oczekuję po prostu albo normalnych przeprosin, albo pogadania po ludzku, bo widzę, że ewidentnie coś nas trapi, a nie potrafimy tego rozwiązać. W tej branży zachowujmy się jak ludzie i nie odpierdalajmy gówna jak zwierzęta, nie podkradając sobie filmów ani się obrażać. Już nawet nie będę wspominał, że z tego co słyszałem, bardzo, bardzo, bardzo niefajne rzeczy padały na mój temat z jego ust i to nie tylko pod pretekstem żartu, a też po prostu, żeby mnie zwyzywać, oczernić, no i różne inne rzeczy. Były też robione zniesławienia typu hej, słyszałeś o kimś takim jak ziemniak? No nie słyszałem, no to jebać go. Takie na przykład, taki kurwa pozór.
Także mam nadzieję, że zachowanie się zmieni i zobaczymy. Po prostu. Ta. Nie wiem, co więcej powiedzieć, także chyba kończę. Dziękuję za to, że jesteście na moim kanale, za to, że wspieracie mnie i naszą społeczność. I jeszcze raz mówię, nie chcę rozpoczynać dramy. Chcę po prostu przedstawić swój punkt widzenia i powiedzieć wam szczerze, co czuję. To tyle. Chciałbym, żeby to się w końcu skończyło. I mówię od razu, jeśli sytuacja się zmieni, to nawet jestem skłonny po prostu usunąć ten film z kanału. Nie trzeba go tutaj mieć. Nie ma co się kłócić. Są walone święta Bożego Narodzenia. Ludzie, bądźmy ludźmi. Do usłyszenia i zaufajcie nam!